Witajcie w raporcie z W25. Już tylko 5 dni pozostało nam do rozpoczęcia sezonu 2021. W pierwszym meczu w Gnieźnie naszym rywalem będzie ekipa Orła Łódź. O tym i o tym, co za nami, powiemy w dzisiejszym odcinku. Program napędza marka Power Bank Energy Drink. Znamy już pełny harmonogram pierwszych dwóch kolejek eWinner pierwszej ligi sezonu 2021. W pierwszym meczu gnieźnianie na własnym torze spotkają się z drużyną Orła Łódź, natomiast tydzień później, 10 kwietnia, również w sobotę o godzinie 16 udadzą się na mecz wyjazdowy do Ostrowa. Pierwszy mecz w Gnieźnie, no i kolejny póki co bez kibiców, o czym niestety doskonale jesteście poinformowani. Bardzo nam przykro, że nie będziecie mogli spotkać się z zawodnikami na stadionie, że oni tutaj nie poczują waszego dopingu, ale robimy wszystko, abyście choćby w domu poczuli stadionowe emocje. Przygotowany dla kibiców będzie program w wersji PDF, który będzie można pobrać z naszej strony internetowej. Te wszystkie szczegóły dostępne również w naszych mediach klubowych. Zachęcam do ich odwiedzania.
Emocje no pozytywne, bo w końcu przyjdzie ta adrenalinka i ta chęć rywalizacji. W końcu na co to czekaliśmy, budowaliśmy przez całą zimę, będziemy mogli pokazać na torze. Więc jak najbardziej się cieszymy, że tak naprawdę możemy czas odliczać na zegarku i bardzo to cieszy.
Za naszymi zawodnikami blisko 2 tygodnie dużych i poważnych treningów na stadionie przy Wrzesińskiej. Menedżer Rafael Wojciechowski mówi o tym, że jest zadowolony z postawy poszczególnych zawodników. Nie odbyły się co prawda mecze sparingowe, ale ostatnia sobota to taki blisko 15-biegowy pełny trening zawodników, którzy przygotowują się do pierwszego starcia z Orłem Łódź. Ten tydzień przed samym spotkaniem to kolejne dwa treningi. Pierwszy z nich odbędzie się w środę, drugi w czwartek. Pierwszy mecz już w sobotę o godzinie 14:30.
Tak, zdecydowanie wszystko idzie zgodnie z planem. Mieliśmy bardzo intensywne zgrupowanie. Można powiedzieć, że z 5 dni 4 na torze. Tak naprawdę 3 dni poświęciliśmy dla wszystkich zawodników pierwszej drużyny. No i wszyscy zawodnicy myślę, że są już spasowani do tego toru i do tego, aby mogli ścigać się już z przeciwnikiem w rozgrywkach ligowych. Można powiedzieć, że wykorzystaliśmy intensywnie ten czas i dzisiejszym dniem, ostatnim treningiem, można powiedzieć takim wewnętrznym treningiem punktowanym, możemy podsumować, że ten okres został bardzo dobrze przepracowany i musimy poczekać teraz na efekty tej pracy.
Zachęcamy Was do kupowania napojów Power Bank. Kupując ten napój, stajecie się również w drobnej części sponsorem naszego klubu. Power Bank oraz Sklep Polski, czyli miejsce, w którym znajdziecie ten napój, a także nasz klub, przygotowały konkurs, w którym do wygrania są ciekawe nagrody. Wszystkie szczegóły znajdziecie na naszej stronie internetowej startgniezno.com. Weźcie udział w konkursie, zdobądźcie nagrody, no i stańcie się sponsorem. Pamiętajcie, że zbliża się okres rozliczeń podatkowych. Istnieje możliwość wsparcia Gnieźnieńskiej Szkółki Żużlowej. Wasz 1% podatku może stać się wsparciem dla adeptów czarnego sportu. Nie zapominajcie o tym podczas rozliczenia. Sponsorem programu jest Hilgas, hurtowa i detaliczna sprzedaż paliw.